Siema, siemanko, tu Rolnik Nieprofesjonalny. Dzisiaj taki film misz-masz. Ogólnie jest to ostatni film realizowany w New Hollandzie T sześć sto osiemdziesiąt Dynamic Command. E, ogólnie tutaj już nie będę tego tematu New Hollanda zbyt dużo poruszał. E, te dwa filmy myślę, że chociażby w jakimś większym stopniu gdzieś tam przybliżyły wam e, sylwetkę tego ciągnika. Ogólnie ja jestem z testów bardzo zadowolony i myślę, że jeżeli ktoś z was szuka e, podobnego ciągnika, ciągnika o podobnych parametrach, to rozważenie e, owej T sześć jak najbardziej. Tutaj no oczywiście trzeba też spojrzeć na jeszcze inne aspekty zakupu, e, przedstawicielstwo, serwis. Mm. No i tak naprawdę do czego ten ciągnik tutaj będzie potrzebny. A dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć kilka e, rzeczy, które działy się na tym polu, ponieważ tutaj był buraczek ćwikłowy. E, tak naprawdę z sezonu z buraczka... O Jezus Maria. Z buraczka ćwikłowego mm, nagrywałem tylko i wyłącznie siew. Potem nie robiłem żadnych filmów z oprysków i, i z samego zbioru, bo mały kawałeczek, tak naprawdę jest to uprawa, której się uczę pierwszy raz i nie chciałem tutaj mm, ewentualnie pokazywać rzeczy, które gdzieś tam mogły być źle zrobione, bo nie ukrywam, że gdzieś jakieś małe błędy, błędziki e, były, ale no uczymy się całe życie. I chciałbym wam opowiedzieć o tym, co tutaj się działo od samego początku. Siew trzy miesiące temu, siew, który gdzieś tam na YouTubie był wrzucony, łącznie z cebulą. Cebula nie ma rewelacji, ale coś na pewno z niej będzie, a z buraczka tutaj jesteśmy bardzo zadowoleni. Ogólnie buraczek odchwaszczany był cztery razy. Myśleliśmy, że uda się to zrobić w trzech razach, ale niestety czwarty raz też był potrzebny i buraczek, można powiedzieć, że w stu procentach był czysty. Jeden rządek buraczka został, bo robiłem pierwszy oprysk herbicydowy, nie wiem, chyba to była druga albo pół do trzeciej w nocy i pomyliłem jeden rządek, przeskoczyłem za bardzo i już potem nie dało się go odchwaścić, tak jak powinno to wyglądać. Zostało tam troszeczkę przytuli, troszeczkę bodziszka i niestety mm, ten jeden rządek został, ale go sobie teraz spoży-, pożytkuję, że tak powiem, ale o tym kilka słów później. E, jeśli chodzi o buraczka, poszło tylko osiemdziesiąt kilogramów azotu. Jeśli chodzi o wieloskładniki i obornik, no to już mówiłem o tym podczas siewu.
Buraczek był trzykrotnie nawadniany po dwadzieścia litrów. Tak naprawdę gdyby nie to nawadnianie, tego buraczka by tutaj na polu nie było. I główny wniosek z uprawy: chcąc się bawić w warzywa, deszczownia jakakolwiek to jest konieczność. Te ostatnie lata no, pokazują, że bez deszczowni praktycznie się nie da i tak naprawdę ta deszczownia może nam te plony nie tyle uratować, co w ogóle e, pomóc je uzyskać. Więc jeżeli ktoś z Was myśli o, o uprawie warzyw, tak naprawdę e, powinno się o niej zacząć myśleć od inwestycji w deszczownię. No tutaj mówię z tą cebulą, tak jak już e, mówiłem kilkakrotnie, e, mimo że ta cebula jakoś tam super ekstra nie wychodziła nam, to jednak główna zaleta ja cebuli e, tego, że ona była, to to, że po prostu ta deszczownia e, powstała. No i mamy tego buraczka trzy razy podlanego, kawałek mieliśmy niepodlany do porównania. No i tak naprawdę tego buraczka była tam połowa. Wegetacja wodana, bo była to odmiana Wodan, bardzo krótka, około dziewięćdziesiąt dni. I tak naprawdę dzisiaj są równe trzy miesiące od tego dnia, jak sieliśmy buraczka, więc zebraliśmy go po dwóch miesiącach i trzech tygodniach. Sprzedawaliśmy go na konsumpcję, znaczy na konsumpcję, na sklepy w kalibrażu sześć dziewięć. Plonu uzyskaliśmy tego handlowego siedemdziesiąt pięć procent, dokładnej wagi jeszcze na dzisiaj nie znam, dopiero rozliczenie przyjdzie na, do nas pocztą. I co do sprzedaży, tak naprawdę nie wiadomo było do samego końca, gdzie my tego buraczka sprzedawać będziemy. No, nie chciałem nigdzie go kontraktować, mówię, pierwszy rok, nie wiem, czy mi to, to w ogóle wyjdzie, nie wiem, czy w ogóle cokolwiek będzie do zbioru, więc sobie kontraktację odpuściłem. Mówię, lepiej, znaczy może nie lepiej, ale mm, zobaczę, jak to wszystko będzie rosło, czy, czy dam radę z chwastami, jak ten buraczek będzie ostatecznie wyglądał i dopiero potem e, będę szukał odbiorcy. No było to ryzykowne, nie ukrywam, ale udało się znaleźć fajnego odbiorcę tutaj e, z podziękowaniami e, dla jednej osoby, dla Jarka. Jarek, jak to oglądasz, dziękuję po raz kolejny bardzo. No i co, przystąpiliśmy do... A, jeszcze no jedno odżywianie mikroelementami, głównie z naciskiem na bor. Był w międzyczasie plus jakiś siarczan magnezu, plus krzem, Agriker S I i tak naprawdę to było wszystko, więc zamknęliśmy się w pięciu wyjazdach na buraczka, plus trzy razy deszczowanie, mm, więc myślę, że niedużo.
No i przystąpiliśmy do zbioru. Tutaj jeśli chodzi o zbiór, również wielka niewiadoma, bo robiliśmy to pierwszy raz. Musieliśmy pakować buraczka w bagi. Big baga nam wchodziło około tony, ale no jak tutaj go szybko zebrać? Mamy u siebie Annę jednorzędową, którą zbieraliśmy już z cebulę. Anna ma taki wałek gumowy, znaczy gumowy, to nie jest guma, to jest tak jakby gąbka bardziej. I dzięki temu no praktycznie Annę do zbioru buraczka mieliśmy przystosowaną. Wykopaliśmy buraczka kopaczką elewatorową, z tyłu mamy takie zwężenie, które schodzi w taki powiedzmy lej, dzięki czemu buraczek czy cebula, która wypada z tyłu za kopaczką elewatorową, leży na wąskim rządku. Następnie właśnie zbieraliśmy to Anną. Trzy osoby siedziały na Annie, wybierając drobne kamyszki, wybierając e, część buraczka, która nie pasowała nam kalibrażowo, bo i tak nie mielibyśmy za nią zapłacone, więc lepiej niech to zostało na polu niż e, robić, mm, zajmować miejsce i po prostu być wywożona e, bez sensu, a tak zostanie chociaż część tego, e, tej biomasy na polu. Teraz zacząłem klikać, kurczę, poza zakres wyszedłem, ale tak to jest, jak się gada. Do Anny zrobiliśmy taką przystawkę, ja wrzucałem ją na, e, na Instagrama, no ale przed samym zbiorem też jeszcze musieliśmy obciąć łęty, łęciny, liście z buraczka ćwikłowego. I tutaj był największy dylemat, nie posiadamy na gospodarstwie ogławiarki, tak naprawdę nigdzie w okolicy ogławiarki żadnej nie ma. No i zaryzykowaliśmy orkanem. No i ogólnie rzecz biorąc, wszystko przeszło, wszystko było ok, więc e, nie ma co narzekać, ale Sytuacja była taka, że gdzieniegdzie te liście zostawały zbyt długie, gdzieniegdzie zupełnie krótkie, albo nawet ślizgały się noże na buraczkach, jak gdzieś tam jakaś dziura była większa, czy to od wody, czy e, po prostu gdzieś tam jakaś nierówność podczas siewu i no nie wyglądało to jakoś super ekstra profesjonalnie. Powinna być tutaj ogławiarka, najlepiej z paskami, ale no nie byliśmy w stanie, <laughs> że tak powiem, jej zorganizować z dnia na dzień i zaryzykowaliśmy orkanem, ale opłaciło się. Liście w większości były ścięte przed kopaniem i ostatecznie buraczek wyjechał w big bagach, wyjechał w chłodni. Co prawda cały dzionek na tym polu spędziliśmy, ale buraczka zebraliśmy i mówię, teraz czekamy tylko i wyłącznie na rozliczenie. A co do buraczka też, no prowadzę od dłuższego czasu, od trzech tygodni już sprzedaż bezpośrednią buraczka. Tutaj buraczka sprzedajemy w opakowaniach pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia i pięćdziesiąt. No jest to wybieranie głównie ręczne, ale tak naprawdę mm, przy tych cenach, jakie są teraz warzyw i tak naprawdę sprzedaję w połowie ceny, która jest w sklepie, to naprawdę tego buraczka opłaca się gdzieś tam rwać i pakować. I ten właśnie ominięty rządek, o którym już wspomniałem, gdzieś tam pomyłka z herbicydem teraz została, teraz jeszcze właśnie sprzedajemy tego buraczka bezpośrednio. No jest z tym dość dużo zabawy, ale coś za coś, jak to się mówi. Nie ma co narzekać, bo z tej sprzedaży bezpośredniej tutaj jakiś większy pieniądz zostanie. I tak jak w ubiegłym roku była dynia, tak w tym roku jest buraczek. Za chwilę będziemy sprzedawać bezpośrednio cukinię, następnie jesienią dynię i cebulę, więc troszeczkę tych środków więcej z tej bez sprzedaży bezpośredniej zostaje. Wiadomo, jak to ze sprzedażą bywa, szczególnie na przetwórstwo. Są bardzo duże przebitki cenowe. No i, i różnie się na tym wychodzi. A tutaj jednak sprzedając bezpośrednio e, mamy szansę na jakiś większy zysk, ale no wymaga to większych nakładów pracy, e, większego poświęcenia czasowego, więc wszystko ma swój jaką, jak, jakiś koszt.
No ale jak na pierwsze koty za płotem myślę, że nie wyszło źle. Ma-, wiemy, jakie popełniliśmy błędy. Deszczować od samego początku, w ogóle nie patrzeć na to, na to co się dzieje. No oczywiście, jeżeli będzie padało, przypadywało cały czas, no to nikt deszczować nie będzie, ale jeżeli są jakieś dłuższe okresy, w ogóle nie ma co się oglądać, nie ma co się e, przypatrywać, tylko trzeba deszczownię wyciągać i jechać, bo tutaj mówię, miałem tą kontrolę zostawioną, gdzie część pola nie była nawadniana i kopiąc to wszystko razem, było widać bardzo mm, dokładnie, gdzie, w którym miejscu kończyła się woda i nie było to tylko w różnicy właśnie, jeśli chodzi o wysokość plonu, o wielkość tych buraczków, ale może i przede wszystkim o ich jakość, bo tutaj po jednym dniu, mm, gdzie właśnie te odpady leżały przykładowo, bądź jak mieliśmy mm, zbierane buraczki właśnie gdzieś tam na sprzedaż jeszcze bezpośrednią, to po jednym dniu z tej części niepodlewanej były to po prostu już gąbki, bardzo szybko straciły wodę, a tam gdzie były podlewane, były to buraczki jędrne przez trzy cztery dni, nic tam im nie dolegało i to chyba była największa wartość dodana z tego podlewania, czyli jakość tego buraczka. I tutaj właśnie jeśli sprzedawaliśmy na sklepy, no to jest jeszcze pewien czas, gdzie ten buraczek, transport, przebieranie, sortowanie i ostatecznie jeszcze dowiezienie na, na sklep i sprzedaż, więc ten buraczek musiał być odpowiedniej jakości i wielkości. I to na tyle z buraczka. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny. Cześć.